Najpiękniejsze kolędy wielkim chórem odśpiewali mieszkańcy Mławy, którzy czternastego grudnia odwiedzili Miejski Dom Kultury. Po raz pierwszy zorganizowano w nim mławskie kolędowanie. Spotkanie rozpoczęły pastorałki zaśpiewane przez uczniów z Państwowej Szkoły Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia.
Trochę inna formuła, ale na dzisiejszej uroczystości będzie też opłatek. Na scenie będziemy się łamać opłatkiem, składać tradycyjne, piękne, świąteczne życzenia bożonarodzeniowe i przede wszystkim śpiewać. Będzie dużo śpiew, śpiewu. Będziemy śpiewać kolandy, pastorałki, czyli podtrzymać piękną polską tradycję. Cieszę się bardzo, że te nasze spotkania cieszą się dużym zainteresowaniem, że są mieszkańcy, począwszy od tych najmłodszych, przez młodzież, do starszych i do dorosłych i bardzo dojrzałych ludzi. Wspólnie, podkreślam ten fakt, wspólnie będziemy kolędować dziś w sali kina Miejskiego Domu Kultury, po to, żeby wspólnie wprowadzić się w atmosferę Świąt Bożego Narodzenia.
Na scenie Miejskiego Domu Kultury po raz pierwszy w takim składzie zaprezentował się największy mławski chór. Tworzyło go blisko osiemdziesięciu muzyków orkiestry dętej oraz seniorów z chóru Cantare.
Oczywiście, jak to polska tradycja wskazuje, kolędy. Naszym marzeniem było wspólne mławskie kolędowanie, czyli takie utworzenie największego chóru świata. Moim marzeniem jest, aby cała publiczność wzięła udział w naszym wspólnym kolędowaniu. Dlatego zobaczycie Państwo, że na ekranie kinowym kina będą wyświetlane teksty właśnie w tym celu. Towarzyszyć oczywiście takim prowadzącym e, całą e, wokalistykę będzie zespół artystyczny seniorów Cantare e, przy akompaniamencie Mławskiej Orkiestry Dętej, czyli wszyscy podopieczni Miejskiego Domu Kultury, ale te teksty na ekranie mają służyć temu, żeby wciągnąć całą publiczność, żebyśmy wszyscy poczuli tego ducha świąt.
Muzycy przez godzinę grali i śpiewali najpiękniejsze pieśni bożonarodzeniowe. Kolędnicy zagrali między innymi Przybieżeli do Betlejem pasterze i Wśród nocnej ciszy.
Każde wykonanie kolędy, każdego utworu za każdym razem jest inne. Nie ma osób, które, jeżeli grają osoby na instrumentach, jeżeli w ogóle interesują się muzyką, wiedzą, że nie ma powtarzalności takich rzeczy. Każde wykonanie utworu, każda, każde powtarzanie tego utworu jest zawsze inne, zawsze wiąże to jakieś emocje i zawsze staramy zrobić się to lepiej. Ci młodzi ludzie, zarówno jak i te starsze osoby, wiedzą o tym i razem, kiedy razem to robią, starają się jeszcze bardziej, żeby tych, tak jak mówiłem wcześniej, tych dobrych emocji przekazać jak najwięcej.
Jak przystało na świąteczne spotkanie, dziekan dekanatu Mławskiego Wschodniego odczytał zgromadzonym fragment Ewangelii Świętego Łukasza o narodzeniu Pana Jezusa. Wspólnie z burmistrzem złamał także opłatek i złożył mieszkańcom okolicznościowe życzenia.
Nie bójcie się, radujcie się, oto zwiastuję wam radość wielką, bo w Betlejem narodził się Zbawiciel, wasz Zbawiciel, Mesjasz i Pan. I słychać było chóry anielskie, które śpiewały chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom, których ma upodobanie. Pokój to kolejny dar od Boga, który otrzymaliśmy w ten niesamowity, niezwykły wieczór Bożego Narodzenia.
Na zakończenie spotkania burmistrz wspólnie ze swoimi zastępcami obdarował wszystkich gości mławskimi wojcieszkami, regionalnymi ciastkami i słodkimi krówkami z herbem miasta. Każdy otrzymał także zaproszenie na koncert noworoczny wraz z kalendarzem na dwa tysiące dwudziesty rok.